Moda minionych czasów przemawia do wyobraźni, budząc czasem zdziwienie, często nostalgię. Ludzie w dawnych czasach nie tylko inaczej wyglądali, co widzimy na obrazach, rzeźbach, fotografiach z minionych epok, ale też w inny sposób wyrażali swój status społeczny, swoją tożsamość narodową. Ale podobnie jak my, szukali w modzie zaspokojenia rozmaitych potrzeb ciała i ducha, czyniąc z niej zwierciadło czasów i zwierciadło zmieniających się obyczajów i niezmiennej ludzkiej chęci podobania się. Ta właśnie chęć podobania się jest chyba wyróżnikiem mody europejskiej, mody Zachodu. Piękne stroje europejskie mają to do siebie, że do objawienia swojej urody potrzebują człowieka. Inaczej niż japońskie kimono, które wspaniale wygląda rozłożone płasko na ścianie, czy wiele strojów ludowych, osiemnastowieczny czepek, czy balowa suknia z epoki turniury z lat na przykład siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku. One, aby zaistnieć, potrzebują ciała, potrzebują twarzy, potrzebują konkretnej osoby. I ten związek mody z indywidualnym człowiekiem zaczyna się bardzo wcześnie. Na dwunastowiecznych tympanonach fundacyjnych polskich kościołów widzimy na przykład fundatorki ubrane w dworskie suknie z długimi, szerokimi rękawami. Te rękawy zwisają wręcz do ziemi, mają bardzo przerysowane formy. Do Polski bardzo szybko dotarło zjawisko mody. I to w czasach, które zazwyczaj uważa się za taką ciemną epokę w dziejach Polski, bo to są czasy rozbicia dzielnicowego. A tymczasem okazuje się, że te nowości z dziedziny sztuki, kultury, kultury dworskiej właściwie bardzo szybko do nas docierały i znajdowały takie bardzo przekonujące odzwierciedlenie w dziełach sztuki. W Polsce ta drabina feudalna nie była tak rozbudowana I stąd te rozróżnienia szczegółów ubioru w obrębie stanu rycerskiego, stanu szlacheckiego nie były tak szczegółowo określone i w tak bezwzględny sposób obowiązujące. Szlachecki kontusz był tym rodzajem ubioru, który przystoił zarówno szlachcicowi na zagrodzie, jak i wojewodzie. I to, co różnicowało ludzi o odmiennym majątku, odmiennych wpływach, to był rodzaj tkanin, ozdób, ale formy ubioru były takie same. Zresztą ten sławny, ta sławna szlachecka maksyma, prawda, zastaw się, a postaw się, która bardzo często odnosiła się właśnie do sfery ubioru, miała być może tak dużą siłę oddziaływania, że w obrębie stanu szlacheckiego przynajmniej teoretycznie obowiązywała równość, więc jakby wszyscy czuli się zobowiązani do dorównania pewnym, no, pełnym przepychu standardom. Polacy chętnie, i to właśnie panowie, na ten rodzaj dóbr wydawali. Pięknie pisze o tym, ubolewając zresztą nad tym faktem, pan Pasek w swoich pamiętnikach, bolejąc nad tym, iż rzeczy, które mogłyby przez lata służyć, są bardzo szybko wymieniane na nowe, właśnie dlatego, że dezaktualizują się. Te wydatki zrujnowały niejedną no, mniejszą lub średnią fortunę. Polscy pamiętnikarze, na przykład nieoceniony Kitowicz, mieli znakomite wyczucie właśnie tego funkcjonowania ubioru jako oznaki statusu. Nie formułowali tego wprawdzie w tak kategoriach nowoczesnej socjologii, ale znakomicie zarejestrowali na przykład taki proces, że moda dotąd jakby się rozwija, dokąd nie zejdzie do prostego ludu. Że jeżeli daną rzecz zaakceptuje i zaczyna naśladować zbyt szerokie grono, wtedy ona przestaje być tym pożądanym wyróżnikiem i ludzie, którzy mają po temu środki i ambicje i chęć właśnie prezentowania się jako ci na szczycie drabiny społecznej, natychmiast to porzucają. Czasami zresztą odbywało się to w sposób bardzo złośliwy, bo wielcy panowie Zdarzało się, właśnie sprawiali sobie jakąś nowinkę, ona była naśladowana przez tych nieco biedniejszych, ale w momencie, kiedy na nich się pojawiła, to ten bogacz oddawał tę rzecz swoim służącym i w ten sposób zmuszał naśladowców do tego, żeby uczynili to samo, choć ich środki były znacznie mniejsze i nie mogli tego uczynić z podobną swobodą. O nich wspominał w pamiętnikach Jan Chryzostom Pasek. Co ja już pamiętam odmiany oraz mody w sukniach, w czapkach, w botach, w szablach, w rządzikach i w każdym aparacie wojennym i domowym, nawet w czuprynach, gestach, w stąpaniu i witaniu. To nadążanie za modą, której ton nadawali magnaci, stanowiło ambicję szlachcica, zwłaszcza obracającego się u dworu. W myśl sarmackiej ideologii czuł im się równy i pragnął to okazać. To była pogoń nieustanna, gdy bowiem nowinka zaczynała się przyjmować, wielmoże porzucali ją na rzecz nowych pomysłów, a niedawno sprawioną odzież wydawali służbie, zmuszając naśladowców uczynili to samo, gdyż, jak słusznie zauważył Pasek, moda trwa tak długo, dopóki nie przyjdzie do prostych ludzi. Owo napięcie między strojem rodzimym a cudzoziemskim znajdowało odzwierciedlenie nawet w bardzo intymnych sferach życia. I tak Jędrzej Kitowicz opisuje, jaki wpływ na przyjęcie cudzoziemskich strojów miały białogłowy. Dwie przyczyny miała płeć biała do wstrętu ku polskiej sukni. Pierwsza, iż Polacy chodzący po polsku, jako niewypolerowani za granicą w te umizgi, łechcące płeć białą, które modnisiowie za największą grzeczność obyczajów do kraju przywozili, zachowywali jeszcze maniery dawnym sarmatyzmem oddające. Druga, iż kto się nosił po polsku, musiał oraz utrzymywać wąsy, nie mogąc ich golić bez wystrychnienia się na błazna. Nic zaś tak nie odrażało od siebie białą płeć jak wąsy, gdy miały pod dostatkiem w stroju cudzoziemskim gachów bez wąsów, a do tego równie jak niewiasty wypudrowanych, wyfryzowanych, wygorsowanych, wypiżmowanych. Zwolennicy władzy królewskiej, silnej, często właśnie ubierali się w stylu zachodnim. Stąd szlachcie nie podobało się często to, że monarchowie ci elekcyjni w życiu osobistym no, korzystali z cudzoziemskiego, z zachodniego stroju. Z drugiej strony wszyscy mieli świadomość tej jego narodowej i wojennej symboliki. I podczas powstania Chmielnickiego na przykład Jan Kazimierz, aby zagrzać szlachtę do boju, to się właśnie w strój polski przebrał, w kontusz i delię i tak zachęcał szlachtę do boju. A potem po zwycięstwie beresteckim i podpisaniu ugody z Chmielnickim na powrót do tego stroju cudzoziemskiego wrócił, wywołując tym zresztą bardzo negatywne komentarze.
Wielkim skandalem było wystąpienie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego w stroju cudzoziemskim, a nie polskim, nawet podczas koronacji. Już podczas sejmu konwokacyjnego ta kwestia stała się takim bardzo gorącym tematem. Usiłowano królowi do pacta conventa wpisać obowiązek właśnie ubierania się w żupan i kontusz, ale król na to się nie zgodził. I w czasie koronacji też pokazał się w stroju właśnie z białego jedwabiu, z pąsowym płaszczem i komentarze nawet tych stosunkowo mu życzliwych były takie, że to był strój bardziej do teatralnego spektaklu się nadającym niż do tak poważnego obrzędu. A ponieważ strój był właśnie znakiem tych tradycyjnych postaw, to ten konflikt między reformatorami a tymi o bardziej zachowawczych poglądach rozegrał się w dużej mierze na płaszczyźnie stroju właśnie. I sławne były wymiany czasami takich złośliwych zdań, na przykład między królem a księciem Radziwiłłem, panie kochanku, który ten sarmacki sposób bycia, życia i myślenia uosabiał. Kiedy na dworze książę pojawił się raz w kontuszu bardzo zniszczonym i król zwrócił mu na to uwagę, to ten mu odpowiedział, że ten kontusz nosi on jako już któryś w rodzie wojewoda wileński. I to była taka bardzo przejrzysta, choć nieuprzejma aluzja do mniej świetnych parenteli królewskich. Bardzo ciekawe jest porównanie portretu księcia Janusza Radziwiłła, tego znanego z Potopu, wykonanego w latach tysiąc sześćset trzydziestych w Lejdzie podczas właśnie jego studiów zagranicznych, gdzie jest przedstawiony w stroju dworskim, francuskim według najnowszej mody, z jego portretami późniejszymi o dwadzieścia parę lat, kiedy jako wojewoda wileński jest portretowany już wyłącznie w stroju polskim. Proszę także zwrócić uwagę, że strój polski nie zawsze miał formę żupana i kontusza. Tutaj widzimy go w tej pierwszej postaci, czyli żupana i reprezentacyjnego okrycia zwanego delią, które miało wielki futrzany kołnierz, miało długie rozcinane rękawy, które noszono często tylko zarzucone na ramiona, spinając pod szyją ozdobnym guzem. Książę demonstruje tutaj także piękne dodatki do stroju polskiego.
Łukasz Górnicki w Dworzaninie Polskim przekazał taki właśnie obraz. Bo dziś u nas tak wiele jest strojów, że im liczby nie masz. To po włosku, to po hiszpańsku, po brunszwicku, po usarsku dwojako, staro i nowo, po kozacku, po tatarsku, po turecku drudzy. I drugie stroje są, które ja nie znam zaprawdę. Wtórował mu Andrzej Frycz-Modrzewski w, o poprawie Rzeczpospolitej. I doprawdy niesamowicie to już wygląda, kiedy w jednym domu i rodzinie jedni ubierają się z niemiecka, inni jak Włosi, jeszcze inni z turecka, nie inaczej, niż gdyby się byli urodzili w najodleglejszych od siebie strojach świata. A bardziej jeszcze niesamowite, gdy ktoś, kto rano nosił włoski kaptur, wieczorem kroczy w tureckiej szacie, w szpiczastym kołpaku, w podkutych butach czerwonych lub białych. W garderobach polskiej szlachty, w inwentarzach znajdujemy rozmaite elementy ubioru reprezentujące z jednej strony te różne importowane mody, z drugiej zaś elementy kształtującego się wówczas stroju narodowego, który wyłonił się pod wpływem wschodnim, przetransponowanym poprzez Węgry, poprzez panowanie Stefana Batorego, którego sława wojenna odegrała bardzo dużą rolę właśnie w tym, że Polacy ten ubiór wschodniej proweniencji zaakceptowali. Sami zresztą mieli tego świadomość, mówiąc, że nasz ubiór jest od wszystkiego odmienny, on jest długi do dalmackiego albo węgierskiego podobny. Przez pewien czas te rozmaite nurty współistniały i tak jak wspomniałam, wybór określonego stroju był wyrazem osobistych upodobań, a niekoniecznie jakichś określonych zapatrywań politycznych. Ale ta sytuacja dosyć szybko się zmieniła. Zmieniła się wówczas, kiedy na tron polski wstąpił Zygmunt trzeci Waza, który z jednej strony dążył do ograniczenia swobód szlacheckich, a z drugiej osobistym w życiu posługiwał się no, właśnie strojem zachodnim. Ten nielubiany monarcha i jego niecne zapędy skojarzyły się polskiej szlachcie z cudzoziemskim strojem. I nawet kiedy przedstawiano w satyrycznych kategoriach ten konflikt między szlachtą a królem, czyli rokosz Zebrzydowskiego, to przedstawiano go jako walkę ponty, czyli tej krótkiej hiszpańskiej bródki, ze szlachecką czupryną, która notabene była tatarskiego i węgierskiego pochodzenia. Na tym tle łatwiej jest zrozumieć, dlaczego strój narodowy ukształtował się tylko w wersji męskiej. Bo kobiety postępowały za modą zachodnią, z większym lub mniejszym opóźnieniem, łącząc elementy rodzime i importowane, ale generalnie postępując za wskazaniami mody europejskiej. Mężczyźni natomiast nosili takie stroje, które w oczach Europejczyków wyglądały bardzo egzotycznie i utrwalili tymi wspaniałymi wjazdami poselstw polskich na przykład, że Polacy, choć naród chrześcijański, to noszą się podobnie do Turków i właśnie strojem bardzo się od reszty Europy odróżniają.